Drugi dzień Summer Festiwalu z budką. Po moim głosie już słychać, że było bardzo ciekawie. Wstałam z samego rana i poszłam ogarniać budkę. Trzeba było ją zatowarować. W ogóle fun fact, pierwszy raz jechałam hulajnogą. Wbrew pozorom poszło to w miarę sprawnie. Wymieniłam smaki, wszystko poukładałam, no i wróciłam do domu. Będąc tam wróciło mi też wspomnienie, bo bardzo dużo osób czekało już pod sceną na koncerty. Przebrałam się w coś bardziej festiwalowego i szybko oczywiście znowu wróciłam na teren festiwalu. Zrobiłam sobie nasz napój i patrzyłam, ile tam stoi ludzi i jak wbiega. No i od tego się zaczęło. Słuchajcie, wczoraj od 17 do 1 w nocy nie było ani chwili bez kolejki. Ja już nie wiedziałam, jak się nazywam. Serio, to było takie cudowne, tylu was tam widzieć. Robiłam milion rzeczy naraz, nawet nie jestem wam w stanie powiedzieć co. Za każdym razem, jak myślałam, że kolejka się kończy, to nagle okazywało się, że jednak nie. Co chwilę wychodziłam zmazywać, jakie smaki się skończyły, jakie są nowe. Finalnie później już nawet nie miałyśmy co uzupełniać. Ja nie wiem, jakie kombinacje tutaj robiłam, żeby robić wszystko naraz. Zrobiliśmy też mega dużo zdjęć i ogólnie nie stresujcie się. Mimo tego, że widzicie, że jestem taka skupiona, to ja naprawdę chcę się z wami poznawać i chcę robić te zdjęcia. Mimo tego, że moja mina czasami mówi inaczej, ale uwierzcie mi, kocham to, co robię. Kocham, jak tyle się dzieje. Tylko, wiecie co, wkurza mnie, że nie słyszę muzyki. Osoby, które są tam na tym festiwalu, czy wy się dobrze bawicie? Bo ja słyszę tylko jakąś małą scenę, która jest obok mnie. W ogóle musiałyśmy też na 20 minut zamknąć budkę. Był taki bałagan, tyle os, że no nie dało się, więc bardzo wam dziękujemy, że poczekaliście tak dzielnie. Dalej staliście w tej kolejce i czekaliście. Koło 21 myślałam, że robi się luźniej. Wyszłam zobaczyć, jak gra Doda, ponagrywałam też z wami, no i się pomyliłam, bo nie było luźniej. Tylko dosłownie sprintem wracałam do budki, żeby dalej was obsługiwać. I wtedy już podjęłam decyzję, że robię imprezkę w budce. Już zaczęłam sobie tańczyć, śpiewać, nie wiem, może niektórzy mieli mnie za jakąś odklejoną. Podjęłam kolejną próbę wyjścia z budki do was, no nie udało się. Zamknęliśmy w budkę i ja nie wiedziałam, jak się nazywam. Zorientowałam się, że serio od 2 dni nic nie jadłam. No i wróciłam się przespać kilka godzin, bo jutro od nowa.